Czy kiedykolwiek spojrzałeś na zegarek dokładnie o godzinie 15:15 i poczułeś, że coś niezwykłego zaraz się wydarzy? To nie jest zwykły przypadek. Według numerologii i duchowości ta godzina to sekretne przejście, bezpośredni znak od wszechświata zapowiadający nadchodzący dobrobyt. Jest to ciche przypomnienie, że zbliża się wyjątkowa okazja dla tych, którzy potrafią ją rozpoznać. Jednak istnieje jeszcze głębszy sekret, znany jedynie nielicznym. Istnieje metoda utrzymywana w ścisłej tajemnicy, która może odmienić Twoją rzeczywistość finansową i otworzyć drzwi do prawdziwego bogactwa. W tej chwili jesteś bliżej niż kiedykolwiek odkrycia kodu, który zmienia życie. Drogi potężnej, zarezerwowanej tylko dla najbardziej przebudzonych. Teraz Twoja kolej na działanie. Czujesz to wezwanie w głębi swojej duszy? To narastający płomień, który rozpala się za każdym razem, gdy myślisz o swoich największych marzeniach. To jest ten właściwy moment. W komentarzach napisz 3 pragnienia, które dotykają Twojego serca i poruszają Twoją istotę. Tylko ci, którzy słyszą to wezwanie, są tu z określonego powodu. Nie trafiłeś tu przypadkiem. Wszechświat wybrał cię, byś stał się częścią tego ruchu obfitości. Kiedy wyrażasz swoje pragnienia z pasją, dzieje się coś magicznego. Stają się one potężnym dekretem, który rozbrzmiewa w wszechświecie. Od momentu, gdy manifestujesz swoje zamierzenia, wszechświat zaczyna pracować na twoją korzyść. Tworzy się sieć potężnych intencji, jednocząca ludzi i energię na tej samej częstotliwości obfitości i realizacji. Zwróć uwagę na znaki wokół ciebie. Nowe drzwi się otwierają, wcześniej niewidoczne rozwiązania pojawiają się, a nieoczekiwani ludzie przychodzą, aby pomóc. Każde zdarzenie układa się w idealny sposób, prowadząc cię w kierunku wspaniałego przeznaczenia, które zawsze było ci pisane. Bariery zaczynają się rozpadać, a wszystko toczy się lekko, jakby niewidzialna siła kierowała twoimi krokami z mądrością i precyzją. Nie ignoruj tej chwili. Zostałeś na nią przygotowany, a teraz wszechświat jest gotowy, by dostarczyć to, czego zawsze pragnąłeś. Otwórz serce i uwierz. To nie jest przypadek, że ten tekst trafił do ciebie. To jest wezwanie, na które czekałeś. Jesteś częścią czegoś większego, a to wewnętrzne uczucie, ta cicha pewność jest dowodem, że twój czas wreszcie nadszedł. Być może stawiłeś czoła przeszkodom i chwilom zwątpienia, ale każdy z tych wyzwań był przygotowaniem. Teraz wiesz, że zasługujesz na wszystko, co najlepsze w życiu. Prawo przyciągania mówi, że to, na czym skupiamy uwagę, rośnie. A dziś, będąc tutaj, wibrujesz już na potężnej częstotliwości, która przyciąga przemianę. Ta energia otworzyła drogę, byś dotarł do tego punktu. Uwierz, wszystko, czego potrzebujesz, jest już w tobie. Zasługujesz na każde marzenie, które nosisz w sercu. Nie ma zewnętrznych barier, które mogłyby cię powstrzymać. Są tylko ograniczające przekonania, które właśnie zaczynasz przełamywać.
Dziś jest dzień, w którym łamiesz te blokady i otwierasz przestrzeń dla przepływu obfitości. Zamknij oczy na chwilę i wyobraź sobie z jasnością to, czego najbardziej pragniesz. Zobacz siebie, jak żyjesz swoim wymarzonym życiem. Zobacz miejsca, które chcesz odwiedzić, ludzi, z którymi chcesz być i finansowy dobrobyt, który do ciebie płynie. Poczuj tę rzeczywistość, jakby już się działo. To uczucie jest kluczem do zestrojenia twojej wibracji z tym, co chcesz zamanifestować. Nie zapominaj, że wdzięczność jest kluczowa. Podziękuj teraz za wszystko, co już masz i za wszystko, co nadejdzie. Wdzięczność to najsilniejszy sygnał, jaki możemy wysłać do wszechświata. Potwierdza, że żyjesz już w obfitości, a im bardziej jesteś wdzięczny, tym więcej otrzymujesz. Powtórz teraz. Jestem ogromnie wdzięczny za wszystkie błogosławieństwa, które już otrzymałem i za te, które są w drodze. Poczuj, jak ta wdzięczność przepływa przez każdą komórkę twojego ciała. To ta energia wdzięczności. Wzmacnia twoje połączenie ze wszechświatem i przyciąga więcej obfitości do twojego życia. Pamiętaj, wszechświat zawsze odpowiada na wezwanie gotowych serc. A to jest twój moment. Elementy zaczynają się poruszać, sytuacje się układają, a wszystko płynie w twoim kierunku. Droga została otwarta i teraz twoja kolej, by nią podążać z ufnością i celem. Nie odkładaj tego na później. Wszechświat czeka na twoje działanie. To początek niezwykłej podróży, która zaprowadzi cię dalej niż twoje najśmielsze marzenia. Uwierz, zaufaj i idź naprzód. Wspaniałe przeznaczenie, którego zawsze pragnąłeś, jest już w twoim zasięgu. Teraz nadszedł czas, by głęboko zrozumieć związek między wibracją a zainspirowanym działaniem. Prawo przyciągania opiera się na energii. Im wyższa twoja wibracja, tym szybciej manifestujesz to, czego pragniesz. Podnoszenie tej częstotliwości jest kluczowe i wymaga angażowania się w działania, które rezonują z twoimi najgłębszymi marzeniami. Chodzi nie tylko o ciężką pracę, ale o działanie z intencją i pewnością, że to, czego pragniesz, już się zbliża. Każdy krok, który podejmujesz, to konkretne działanie w kierunku twojego celu, przybliżające cię do realizacji marzeń. Kiedy wierzysz niezachwianie, wszechświat układa na twojej drodze okazję. Dziś jest dzień, byś zrozumiał, że zostałeś wybrany i że obfitość, sukces oraz szczęście są twoim boskim prawem. Jesteś godny każdego pragnienia, które rodzi się w twoim sercu i każdej ambicji, która napędza twoją duszę. Posiadasz niezbędne umiejętności i wewnętrzną siłę, by stworzyć rzeczywistość, o jakiej zawsze marzyłeś. Nadszedł czas, byś ruszył naprzód z pełnym zaufaniem, ponieważ wszechświat już zaczął działać na twoją korzyść, przygotowując okazje, które zaraz się ujawnią.
Teraz potwierdź, jestem wybrany, jestem zamożny, jestem głęboko wdzięczny. Wszystkie moje marzenia już należą do mnie. Poczuj, jak te słowa rezonują w twoim sercu i umyśle, napełniając twoją świadomość pewnością, że jesteś twórcą swojego losu. Godzina 15. 15 nie jest przypadkiem. To bezpośredni znak od wszechświata. Powtarzająca się liczba 15 wzmacnia duchowe przesłanie wyrównania i przemiany, wskazując na nadchodzące zmiany, zwłaszcza w aspekcie finansowym i manifestacji obfitości. Numer 1 symbolizuje nowe początki i moc kształtowania rzeczywistości poprzez klarowne intencje, pozytywne myśli i zharmonizowane działania. Natomiast liczba 5 wiąże się z wolnością, koniecznymi zmianami i nowymi przygodami. Sugeruje, że aby przyciągnąć obfitość, trzeba być gotowym otworzyć się na nowe. Przygotuj się, ponieważ nadchodzi coś wielkiego. Musisz jednak być gotów przyjąć to, co oferuje wszechświat. Kiedy znaki takie jak 15:15 pojawiają się wielokrotnie, to zaproszenie do pielęgnowania głębokiej wdzięczności. Wdzięczność jest najpotężniejszym katalizatorem obfitości. Kiedy dziękujesz, wysyłasz wszechświatowi wiadomość, że jesteś gotów na więcej. Otwierasz się na nowe błogosławieństwa, które dostosowują się do twojej obecnej energii. Istnieje niezwykły sekret, utrzymywany w tajemnicy przez długi czas, który może jeszcze bardziej wzmocnić tę więź z energią godziny 15:15. Ta metoda dzięki swojej prostocie i skuteczności ma moc odmienić twoje życie na zawsze. Polega na wykorzystaniu wibracji chwili do ponownego potwierdzenia wdzięczności i dostrojenia intencji do energii wszechświata. Wykorzystaj tę wiedzę mądrze i zamanifestuj obfitość, która zawsze była ci przeznaczona. 7 kluczy do potężnej manifestacji. 1. Wewnętrzny spokój. Gdy zauważysz godzinę 15:15, weź głęboki oddech i wycisz swój umysł. Spokój to brama do energii wszechświata, umożliwiająca, by twoje serce i dusza zsynchronizowały się z naturalnym przepływem obfitości. 2. Absolutna jasność i skupienie. Zamknij oczy i wyobraź sobie swój cel w najdrobniejszych szczegółach. Nie ograniczaj się. Poczuj, jakbyś już żył tą rzeczywistością. Doświadcz prawdziwej radości z osiągnięcia tego, czego pragniesz. 3. Wzmacniające afirmacje. Wzmocnij swoją moc, powtarzając 3 razy. Przyciągam obfitość z łatwością. Moje marzenia się spełniają. Jestem głęboko wdzięczny za to, co nadchodzi. Te słowa podnoszą twoją energię, dopasowując ją do sukcesu. 4. Natychmiastowa wdzięczność. Po wypowiedzeniu afirmacji podziękuj za coś, co już posiadasz. Wdzięczność tworzy potężną rezonancję, zdolną przyciągnąć więcej błogosławieństw do twojego życia. Pamiętanie o tym, co już masz, otwiera przestrzeń na nowe osiągnięcia. 5. Małe działania z celem. Każdego dnia podejmij jeden krok, który przybliży cię do realizacji marzeń. Nie musi to być coś wielkiego. Prosty gest, jak wiadomość czy plan, już porusza energię na twoją korzyść.
6. Połączenie z naturą. Jeśli to możliwe, dotknij ziemi bosymi stopami lub połącz się z roślinami i drzewami. Natura jest nieskończonym źródłem energii, która wzmacnia twoje wibracje i intensyfikuje twoje intencje. 7. Pełne zaufanie do wszechświata. Oddaj swoje pragnienia z pełnym zaufaniem. Kiedy ufasz, że wszechświat działa na twoją korzyść, eliminujesz wątpliwości i lęki, przyspieszając proces manifestacji. Sekret siedmiu kluczy jest szczególnie potężny o godzinie 15:55, chwili pełnej symboliki. Powtórzenie liczby 15 zwiastuje okres prosperity i nieuchronnej transformacji. Liczba 1 symbolizuje nowe początki i zdolność kształtowania swojej rzeczywistości poprzez intencje. Z kolei 5 łączy się z wolnością i odwagą do zmian. Ich połączenie wskazuje, że wielkie transformacje wymagają otwartości i gotowości do działania. To nie tylko wizualizacja, ale wcielanie w życie uczucia, jakbyś już posiadał to, czego pragniesz. To jest sekret wybranych. Nie czekają na moment, by uwierzyć. Oni żyją, jakby ich pragnienia już były rzeczywistością. Ci, którzy pojmują tę prawdę, opierają się na trzech filarach: wysokiej częstotliwości, ukierunkowanym działaniu i niezachwianej wytrwałości. Te elementy razem tworzą fundament do szybkiej i stabilnej manifestacji. Podnoszenie swojej częstotliwości jest kluczowe, by dostroić się do tego, czego pragniesz. Twoja energia musi być zgodna z tym, co chcesz przyciągnąć, czy to pieniądze, miłość, czy szczęście. Wymaga to świadomej i zdecydowanej postawy. Zainspirowane działanie to drugi filar. W przeciwieństwie do wysiłku bez celu, płynie ono naturalnie z wewnętrznej pewności. Każde działanie to celowy krok w stronę twojego marzenia, jakby droga była już wyznaczona. Ostatni filar, wytrwałość, zapewnia nieprzerwany przepływ energii. Utrzymanie wysokiej postawy i codzienne działania to klucz do przekształcenia szybkich zmian w trwałe rezultaty. Istotne jest także rozmontowanie ograniczających przekonań, które blokują przepływ obfitości. W ciągu życia wielu z nas nauczyło się wierzyć, że szczęście i bogactwo są nieosiągalne. Te przekonania stają się niewidzialnymi barierami, które blokują realizację naszych pragnień. Prawdziwie wybrani wiedzą, że pokonanie tych barier jest niezbędne. Każda negatywna myśl lub ograniczający wzorzec musi zostać zastąpiony mentalnością wzrostu i prosperowania. W ten sposób uwalniasz swój potencjał i pozwalasz, by wszechświat przyniósł ci to, co jest twoim prawem. Teraz, gdy znasz filary i opanowałeś metodę siedmiu kluczy, nadszedł czas na następny krok. Wszechświat jest gotów dostarczyć dokładnie to, czego pragniesz. Musisz jednak uwierzyć, działać i otworzyć się na transformację. Przygotuj się, bo wielkie zmiany są blisko. Stosując te kroki z pewnością i celem, stajesz się prawdziwym twórcą swojej rzeczywistości, manifestując życie pełne i obfite. Dobra wiadomość jest taka, że ograniczające przekonania nie są ostateczne. Można je przekształcić.
Jedną z najbardziej transformujących metod jest technika linii czasu. Potężne narzędzie, które pozwala zmieniać sposób, w jaki postrzegasz przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Polega ona na postrzeganiu życia jako ciągłej linii, gdzie każde doświadczenie z przeszłości wpływa na to, kim jesteś dziś. Wielu nie zdaje sobie sprawy, że można przeprogramować tę linię, zmieniając swoje spojrzenie na wydarzenia z przeszłości, aby stworzyć obfitszą teraźniejszość i przyszłość. Zamknij oczy i wyobraź sobie swoją linię czasu. Cofnij się do przeszłości i znajdź konkretne momenty, które wygenerowały ograniczające przekonania. Może to być problem finansowy, znacząca strata lub coś, czego nauczono cię w dzieciństwie. Zobacz, jak te wydarzenia ukształtowały twoje obecne postrzeganie siebie i świata. Teraz zreinterpretuj te momenty z nowej perspektywy. Zadaj sobie pytanie, czy te przekonania odzwierciedlają absolutną prawdę? Czy są jedynie ograniczonymi interpretacjami, które przyjąłeś? Uświadom sobie, że te wydarzenia nie definiują tego, kim jesteś. Masz moc zmienić znaczenie, jakie im nadałeś. Powróć do teraźniejszości. Z nowymi przekonaniami. Powtarzaj w myślach: jestem zamożny, jestem obfity, zasługuję na wszystkie błogosławieństwa wszechświata. Z każdym krokiem poczuj, jak te przekonania stają się częścią twojego nowego nastawienia. Teraz spójrz w przyszłość i wyobraź sobie życie z tą nową mentalnością. Zobacz siebie wolnego od dawnych blokad, w harmonii z obfitością, wolnością i pewnością siebie. Poczuj, jak to jest być w pełnej synchronizacji z pojawiającymi się możliwościami. Sekretem prawdziwych mistrzów obfitości jest umiejętność przepisania swoich przekonań i świadomego kreowania przyszłości. Technika linii czasu nie tylko pomaga przezwyciężyć przeszłość, ale także staje się potężnym narzędziem do aktywnego tworzenia pożądanej rzeczywistości. Bogaci i odnoszący sukcesy znają ten sekret i stosują go w ciszy, dbając, by ich mentalność była zawsze nastawiona na ciągły rozwój. Wiedzą, że nie trzeba być ofiarą przeszłych okoliczności. Można stać się świadomym twórcą swojej historii. Teraz, gdy rozumiesz technikę linii czasu, nadszedł czas, aby zrobić krok głębiej. Kompletną restrukturyzację poznawczą. Proces ten polega na identyfikacji, zakwestionowaniu i zastąpieniu ograniczających przekonań, co pozwala na stworzenie potężnego sposobu myślenia zgodnego z twoimi największymi celami. 1. Zidentyfikuj swoje ograniczające przekonania. Zadaj sobie pytania, w co wierzę na temat dobrobytu i pieniędzy? Jakie są moje myśli o sukcesie? Jak reaguję mentalnie, gdy wyobrażam sobie osiągnięcie czegoś wielkiego?
Te przekonania mogą być zakamuflowane jako absolutne prawdy. Zwroty takie jak pieniądze trudno zarobić lub nie jestem wystarczająco dobry to wzorce, które należy zakwestionować i zastąpić. Devoir. Kwestionuj swoje przekonania. Po zidentyfikowaniu ograniczającego przekonania zapytaj, czy to przekonanie jest prawdą, czy tylko odbiciem tego, czego nauczyłem się w życiu. Czy istnieje jakikolwiek dowód na to, że jest inaczej? Jak to przekonanie blokowało mój rozwój? Im częściej będziesz kwestionować te przekonania, tym bardziej będą one tracić na sile. 3. Zastąp przekonaniami wspierającymi. Na każde ograniczające przekonanie stwórz nowe, pozytywne. Pieniądze trudno zarobić zamień na pieniądze płyną do mnie obficie. Nie jestem wystarczająco dobry, przekształć w jestem zdolny i zasługuję na sukces. Nie znajduję okazji, zamień na okazje są wszędzie, a ja potrafię je wykorzystać. 4. Kreatywna wizualizacja i codzienne wzmacnianie. Zapamiętaj nowe przekonania i wizualizuj siebie żyjącego życiem, którego pragniesz. Regularne wyobrażanie sobie tego stanu umacnia te przekonania i sprawia, że twój umysł zaczyna wierzyć, że to już jest twoja rzeczywistość. Dzięki połączeniu technik linii czasu i restrukturyzacji poznawczej masz moc, by całkowicie przekształcić swoje myślenie i stworzyć nową ścieżkę życiową. Teraz czas działać. Zostałeś wybrany, aby znaleźć tę wiadomość, a teraz masz wszystkie narzędzia potrzebne, by stworzyć życie, na które zasługujesz. Uwierz, działaj i pozwól, by wszechświat działał na twoją korzyść, bo twoja przyszłość już się formuje. Podążaj wytyczoną ścieżką, jesteś świadomym twórcą swojej nowej rzeczywistości. Zamknij oczy i pozwól sobie wyobrazić życie pełne spełnienia. Wyobraź sobie zwyczajny dzień w swojej nowej rzeczywistości. Jak się czujesz? Każdy szczegół ma znaczenie. Od pierwszej chwili dnia po wielkie wydarzenia, które naznaczają ten nowy etap obfitości i dobrobytu. Teraz zobacz siebie otrzymującego duże sumy pieniędzy z niespodziewanych i obfitych źródeł. Poczuj radość płynącą z serca, gdy widzisz, jak każdy cel realizuje się z łatwością. Niech ta emocja poprowadzi twój umysł i podniesie twoje wibracje, abyś mógł dostroić się do przepływu wszechświata. Aby ta nowa rzeczywistość się zmaterializowała, musisz działać z pewnością, że to już jest prawda. Inspirujące działanie jest kluczowe, by przekazać wszechświatowi, że jesteś gotów na przyjęcie tego, co najlepsze. Każdy krok podjęty z intencją i pewnością sprawia, że energia płynie bez przeszkód. Codziennie wyrażaj wdzięczność, jakbyś już osiągnął wszystko, czego pragniesz. Wdzięczność jest magnesem przyspieszającym manifestację i łączącym cię z uniwersalną obfitością. Bądź wdzięczny za sukces, zdrowie i pieniądze, które już płyną w twoją stronę.
Ufaj całkowicie procesowi. Wierz, że wszechświat sprzyja twoim intencjom, a wątpliwości znikną, wzmacniając twoje połączenie z celami. To jest klucz do zamiany marzeń w rzeczywistość. Zostałeś wybrany, by przeżyć tę transformującą przygodę. W twoim wnętrzu drzemie potężna siła, zdolna współtworzyć każdą rzeczywistość, jakiej zapragniesz. Wszystkie narzędzia, które tu otrzymałeś, mają na celu poprowadzenie cię do obfitego życia. Ile razy wątpiłeś w siebie? Ile razy słyszałeś wewnętrzny głos mówiący, że nie dasz rady? Dziś decydujesz się zostawić te ograniczenia za sobą. Nadszedł czas, aby napisać swoją historię na nowo. Uznaj tę prawdę. Jesteś godzien miłości, obfitości i sukcesu. To wszystko już należy do ciebie. Niezwykłe życie, którego pragniesz, jest w twoim zasięgu. Wyobraź sobie, że się uśmiechasz, otoczony ludźmi, którzy promieniują szczęściem razem z tobą. Poczuj pełnię w swoim wnętrzu i pewność, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Na tej drodze zmierzyłeś się z dawnymi przekonaniami, pokonałeś bariery i odbudowałeś swój sposób myślenia na nowo. Taka odwaga jest rzadkością. Niewielu odważa się kroczyć tą ścieżką z równą determinacją. Teraz, gdy obudziłeś swoją wewnętrzną moc, nie ma już żadnych ograniczeń. Jesteś współtwórcą wszechświata, a ta transformacja to dopiero początek twojej nowej historii. Wszystko, czego potrzebujesz, aby stworzyć życie swoich marzeń, już jest w tobie. Teraz jest czas na działanie z pewnością, wdzięcznością i jasnością. Wizualizuj, wierz i wprowadzaj w życie każdą otrzymaną lekcję. Obfitość już płynie w twoim kierunku. Z każdym inspirowanym krokiem przyciągasz nowe możliwości i realizujesz swoje intencje. Wszechświat zawsze odpowiada tym, którzy są gotowi na przyjęcie. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, podziel się w komentarzu pozytywnym podziękowaniem. Możesz również wyrazić swoje wątpliwości lub po prostu zadeklarować swoje marzenia z wdzięcznością i entuzjazmem. Twoja obecność w tym miejscu jest cennym darem, a możliwość wsparcia Twojej drogi przynosi mi ogromną radość. Nigdy nie zapomnij. Jesteś istotą światła, zasługującą na wszystko, co najlepsze we wszechświecie. Uwierz w swoją moc i wiedz, że Twoja obecność jest skarbem dla świata. Nieskończona wdzięczność za to, że tu jesteś. Twoja obecność sprawia, że wszystko staje się jeszcze bardziej wyjątkowe.